Witajcie na kolejnej kryzysowej lekcji religii. Dzisiaj opowiemy sobie historię Izraelitów po przejściu Morza Czerwonego. Opowiemy sobie, jak się nimi Bóg troszczył i jakie łaski im zsyłał. Zapraszam na kolejny odcinek. Jak już wiemy, Izraelici przeszli przez Morze Czerwone, które zatopiło wojska faraona. Izraelici pod wodzą Mojżesza zaczęli swoją wędrówkę do ziemi obiecanej. Normalnie taka droga zajęłaby im, miesiąc, góra kilka miesięcy. Ale przez to, że Izraelici byli nieposłuszni Bogu, Bóg chciał ich nauczyć zaufania do siebie. Bóg zsyłał różne wydarzenia na Izraelitów. Izraelici często przestawali ufać Bogu. Mówili do siebie: słuchajcie, Bóg chyba nas wyprowadził z tego Egiptu, żeby nas tutaj zagłodzić na tej pustyni. Wtedy buntowali się przeciwko Bogu i przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi. W takich sytuacjach Bóg pomagał Izraelitom i gdy brakowało im jedzenia, zsyłał mannę. Zesłanie manny polegało na tym, że rano, kiedy wstawali, okazywało się, że ziemia była wokół pokryta jakby rosą. Kiedy rosa się podnosiła, wtedy ukazywały się małe, drobne ziarenka. Izraelici mówili na to manna hu po izraelsku. Oznaczało to, co to jest. I to stało się nową nazwą tego pokarmu. Ten pokarm był zsyłany przez Boga przez całe 40 lat wędrówki Izraelitów. Pewnego dnia wędrowali przez bardzo suchy teren i bali się, że umrą z pragnienia. Mówili: Mojżeszu, czemu nas tutaj wyprowadziłeś? Chyba Bóg nas chce pozabijać, a nie wyprowadzić z niewoli egipskiej. To już lepiej było nam u Egipcjan. Tam przynajmniej dostawaliśmy marne, ale jedzenie. Mało, ale wodę. A tutaj umrzemy na tej pustyni. Doszło do tego, że Mojżesz wystraszył się o swoje życie. Tak się zbuntowali, tak się wnerwili, że chcieli Mojżesza i Aarona zabić.
Mojżesz wtedy, który był pośrednikiem między Bogiem a Izraelitami, poszedł i poprosił Boga o pomoc. Poprosił go o pomoc, a Bóg odezwał się do niego. Mojżeszu, uderz swoją laską w skałę, a ze skały wytryśnie woda. Mojżesz tak uczynił. Poszedł i uderzył w skałę. W tym momencie wystrzeliła woda i powstało źródło. Miejsce to nazywa się do dzisiaj Masa i Meriba, czyli pokusa i kłótnia. Izraelici ulegli pokusie i zaczęli się kłócić z Bogiem. A Bóg, będąc dobry, okazał im łaskę i zesłał im wodę. Jak wiemy, Pismo Święte odnosi się do naszego życia. Stary Testament odnosi się do Nowego Testamentu. I tak, pewne wydarzenia ze Starego Testamentu odnoszą się do wydarzeń z Nowego Testamentu. Niewola egipska jest to niewola grzechu, w której żyją ludzie. Baranek, który został zjedzony w czasie Paschy, jest to Jezus Chrystus, który umarł za nasze grzechy. Wędrówka przez pustynię 40-letnia, o której dzisiaj mówimy, jest naszym życiem. My też przez życie wędrujemy. Przejście przez Morze Czerwone jest tym samym, co dla nas chrzest. Manna, którą Izraelici jedli, jest symbolem Eucharystii, którą my też jemy podczas Komunii Świętej. Woda ze skały to jest łaska, a ziemia obiecana to jest cel wędrówki Izraelitów i cel naszej wędrówki, czyli niebo. Teraz powiemy sobie trochę o łasce, bo łaska od Boga to jest taki dar. Bóg daje nam różne dary. Mamy łaskę uczynkową i łaskę uświęcającą. Łaska uświęcająca jest to taka łaska, która sprawia, że możemy być święci. Bóg sprawił, że nasze najcięższe grzechy, czyli grzechy, które trzeba wyspowiadać, stają się już dla nas nie tak bolesne. Bóg nam je przebacza. Jest to łaska czyniąca nas świętymi. Dzięki łasce uczynkowej mamy możliwość czynienia dobrych uczynków. Ta łaska sprawia, że możemy zrobić dobry uczynek. Że w ogóle pojawia nam się pomysł o tym, że może jednak postąpię zgodnie z wolą Bożą, czyli zrobię jakiś dobry uczynek.
Jak widzicie, cała historia Izraelitów to nie jest tylko historia jak na lekcji historii, że o, ten król zaatakował tego króla, a tamten tamtego, ci się pokłócili, zrobili to i tamto. Historia Izraelitów ma wpływ na nasze życie dzisiejsze. Jest takim jakby obrazem, przez który Bóg do nas mówi codziennie. Może nam powiedzieć o różnych sytuacjach z naszego życia. Jeżeli czasem nie wierzymy w to, że Bóg nam pomaga, szukajmy takich źródeł, w których Bóg pokazuje nam, że to jest właśnie nasza łaska i że w tym momencie Bóg chce nam pomóc. I to by było na tyle w dzisiejszej kryzysowej lekcji religii. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w innym czasie.